Witam wszystkich serdecznie na kanale Paula i Lara. Dzisiaj widzimy się w naszej głównej pracowni, stąd troszeczkę inne aranżacje. Za mną są włóczki, tu jest mulina, różne inne rzeczy. Tam dalej jest jeszcze inaczej to wszystko wygląda, jest bardziej już tak specjalistycznie, maszynowo. No ale tak to wyszło, że dzisiaj się spotykamy właśnie w miejscu pracy. I dzisiaj chcę Wam pokazać nowy wzór, który się nazywa kłos. Jest to wzór taki w sumie warkoczykowy, bardzo, bardzo zbliżony. Jeżeli chodzi o robienie tego wzoru, no to jest zbliżony do warkocza, natomiast wygląda on zupełnie inaczej. Nie tak jak klasyczny warkocz, tylko taki właśnie jak kłos pszenicy. Wzór jest bardzo fajny, bardzo ma wiele zastosowań, można go wykorzystać i w sweterkach, i w szaliczkach, i w narzutkach moich ukochanych. Także naprawdę bardzo, bardzo polecam. A za chwilkę pokażę, jak to zrobić. Nie jest to skomplikowane, uwierzcie mi. Tu zrobiłam schemat tego wzoru i powiem tak szczerze, schemat wygląda mm, dużo <laughs> trudniej niż sam wzór. A dlaczego tak wygląda? Dlatego, że ja tu rozrysowałam wszystkie rzędy i parzyste, i nieparzyste, żeby było wiadomo, jak przerabiać na przykład oczka po lewej stronie, czyli w rzędach parzystych. Ale wydaje mi się, że jak tak się bardziej w to wczytamy, to nie będzie to aż bardzo tak skomplikowane. No bo sam wzór, jeżeli chodzi o robienie tego wzoru, to, to naprawdę nie jest trudny. I teraz tak, nabrałam tu pięćdziesiąt oczek. Pierwsze oczko brzegowe, ostatnie oczko zamykamy, ostatnim oczkiem zamykamy rząd i pierwszy rząd przerabiamy w ten sposób. Trzy oczka lewe, sześć oczek prawych. Trzy oczka lewe, sześć oczek prawych. Te sześć oczek prawych to jest nasz e, e, wzór. O, to jest nasz wzór. Tu, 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 tutaj mamy sześć oczek, czyli po trzy oczka na jedną połówkę i po trzy oczka na drugą połówkę. A tutaj mamy te oczka lewe. No i tak podzieliłam. Przerobiłam pierwszy rząd lewymi i prawymi oczkami. Następnie lewą stronę przerobiłam tak samo, tu gdzie wychodziły prawe oczka zrobiłam prawymi, lewe lewymi, no i tak do samego końca.
I w trzecim rzędzie już zaczyna się nasz wzór. Już pokazuję, jak się to robi. Pierwsze oczko brzegowe jak zwykle zdejmuję. Następnie mam trzy oczka lewe, trzy oczka lewe. Trochę niewygodnie mi na tym stole robić, ale dobrze, postaram się. I teraz mamy już nasz wzór, nasz kłos. Tu mamy trzy oczka. I musimy zrobić te ostatnie oczko prawe, zamienić miejscami z tymi dwoma oczkami pierwszymi. Czyli te ostatnie oczko trzecie musi być jako pierwsze. Dwa oczka tutaj zostawiamy na tym prawym, lewym drucie, i, a ostatnie oczko przekładamy do przodu. I teraz przerabiam oczkami prawymi. Druga część wzoru. Pierwsze oczko prawe zamieniamy miejscami, ono nam powinno być jako ostatnie. O, robimy to w ten sposób. Przekładamy, zamieniamy te dwa, dajemy do przodu i przerabiamy to na y, oczkami prawymi. I wyszła nam taka zamiana. Czyli w tym, w tej pierwszej części tego wzoru e, ostatnie oczko trzecie zamieniło się i poszło do przodu, natomiast w drugiej części wzoru pierwsze oczko e, już jest jako ostatnie. Teraz mamy trzy oczka prawe i jeszcze raz mamy ten sam wzór. Ja to robię tak. Trzy oczka zdejmuję, dwa oczka zostawiam na drucie lewym, a te oczko, które powinno być z przodu, przykładam. O, i mamy już to zamienione miejscami. I przerabiam oczkami prawymi. Tak, o, widać, jak ono nam tutaj się zamieniło. A y, teraz te oczko pierwsze powinno być tutaj jako ostatnie. I tak samo zdejmuję wszystkie te trzy oczka. Teraz te oczko przykładam Jako tak do przodu, a te zakładam na drut te dwa. Czyli zamieniłam po prostu miejscami i przerabiam je oczkami prawymi. I mamy tak samo. Jeszcze raz. Trzy oczka lewe i jeszcze raz też zdejmuję na prawy drut. Lewym drutem biorę te dwa oczka, a te oczko przykładam do przodu i zamieniłam miejscami. I jeszcze raz i przerabiam oczkami prawymi. O tak. I teraz druga połówka. Zdejmuję. Te oczko pierwsze zostawiam na tym lewym drucie. Te dwa oczka przykładam i przykładam je tutaj tak do przodu. I przerabiam oczkami prawymi. Można oczywiście to zrobić drutem pomocniczym, ale tu w sumie mamy tylko dwa oczka. To wydaje mi się, że nie ma co tutaj czasu marnować na przekładanie na drut pomocniczy. Gdyby było więcej, no to wtedy tak, ale dwa oczka raczej, raczej nie uciekną. I teraz jeszcze raz pokażę. Zdejmuję trzy oczka na prawy drut. Na lewy drut nakładam te pierwsze dwa oczka, ostatnie oczko przekładam do przodu, tutaj tak przeciągam i przerabiam oczkami prawymi. A druga część naszego kłosu też pierwsze oczko nakładam na drut, te dwa zdejmuję i zamieniam miejscami. Dosyć trudno to wychodzi, bo to tak jest, musi, trzeba troszeczkę tak powyciągać te, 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 te oczka, żeby, żeby one łatwiej po prostu tutaj później się przerabiały. O, to tak. Kiedy zamieniamy miejscami te oczka, to ten wzór nam troszeczkę się tak jakby robi się taki troszeczkę ścisły, mniejszy, niż gdybyśmy normalnie przerobiły to oczkami prawymi. I dlatego, dlatego, że jedno oczko zakrywa nam dwa oczka i dlatego to tak właśnie wygląda.
I teraz oczka prawe, e, lewe, przepraszam. I teraz jeszcze raz zdejmuję na prawy drut, na lewej przykładam pierwsze i drugie oczko, trzecie idzie do przodu i przerabiamy oczkami prawymi. Dwa i trzy. I teraz mamy tak samo. To przekładam na prawy drut. Te pierwsze oczko zamieniam miejscami z drugim i trzecim. Nakładam na drut i przerabiam oczkami prawymi. I teraz oczka lewe i oczko lewe ostatnie. I wyszło nam coś takiego. Ja już to oczywiście wcześniej przerobiłam, ale ten rząd, który pokazałam, no to on wyszedł dokładnie tak samo. I to jest właśnie kłos. Można to też zrobić w ten sposób, że na przykład wykorzystać tylko połówkę tego wzoru. Albo zrobić coś takiego, że tą połóweczkę, tą połóweczkę, a tu na przykład można byłoby ten środeczek można byłoby zrobić jakimś ażurkiem. To też by fajnie wyglądało, tak połączyć na przykład te warkoczyki z jakimś ażurkiem delikatnym i to całkiem, całkiem wydaje mi się, że będzie przyzwoicie. No, a lewą stronę, no to robimy zwyczajnie tak jak nam tutaj oczka się układają, czyli prawe oczka prawymi, lewe lewymi i to tak po całości. No i następnie też od nowa robimy już tym wzorem. To będzie tak wyglądało jak na rysunku, czyli w rzędach nieparzystych robimy, robimy właśnie ten wzór, a rzędy parzyste przerabiamy tak jak nam układają się oczka po lewej stronie, czyli prawe oczka prawymi, lewe lewymi. I następnie znowu w rzędzie nieparzystym znowu robimy ten wzór, te, te, te przykładanie tych oczek, czyli nasz kłos, a w rzędzie parzystym znowu tak jak układają nam się oczka po lewej stronie. I tak to wygląda. I jeszcze raz y, przypomnę, że y, jeżeli robimy na przykład y, sweterek y, tym wzorem, to trzeba też wziąć pod uwagę, że y, ten wzór troszeczkę zmniejsza nam, y, zmniejsza nam robótkę, więc trzeba troszeczkę no, zrobić przede wszystkim próbkę obliczeniową, zobaczyć, ile tutaj nam wychodzi tych oczek, powiedzmy na te dziesięć centymetrów i, i wtedy oczywiście to przeliczyć z tym, jak będziemy robić przód i tył, bo jeżeli zrobimy to na przykład oczkami samymi prawymi bądź lewymi, no to, to zupełnie nam się to wszystko rozjedzie, bo wzór jest dosyć taki ścisły. On troszeczkę zmniejsza nam e, naszą pracę. No ale tak poza tym to no, mnie się bardzo spodobało. Bardzo to takie w sumie proste, powtarzalne, nie trzeba tutaj jakby siedzieć i sprawdzać i pilnować tych narzutów, czy tam <laughs> tych warkoczyków i tak dalej, tylko wiadomo, że po prawej stronie robótki robimy ten wzór, po lewej stronie robótki nie robimy tego wzoru. Proste, bo to już później wchodzi w taką rutynę, że to człowiek nawet zamkniętymi oczami to będzie robił. Także bardzo, bardzo polecam do wypróbowania. Fajne, wdzięczne w robieniu i takie niemęczące.